Cześć, z tej strony Szymon Sułkowski wraz z zespołem Foodie Media, Kubą i Gosią, których pewnie dobrze znacie, jeśli z nami współpracujecie. Odwiedziliśmy dzisiaj restaurację U Dziadka i pub Kubuś w Sulejówku. Jest to restauracja, z którą współpracujemy już ponad pół roku. Odwiedziliśmy tutaj pana Dariusza w gościnę i co sądzicie o tej restauracji na pierwszy rzut oka?
No przede wszystkim, jeżeli nie współpracujecie, to mam nadzieję, że po tym odcinku zmienicie zdanie, a jeżeli chodzi o restaurację, którą tutaj odwiedziliśmy, wow, jak dla mnie wow, przede wszystkim niewątpliwie lokal z nie tylko ciekawą historią, ale również z duszą, z właścicielem, który gotuje i przekazuje podczas tego gotowania nie tylko jedzenie, ale pokazuje też, że można w dzisiejszych czasach robić coś z fenomenalną sztuką, pasją i zaangażowaniem. Jak dla mnie obiad, który dzisiaj zjadłem, to było coś, czego nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Gosia, a jakie jest twoje zdanie?
Tak, zdecydowanie. Zjedliśmy polędwicę à la marszałek z niesamowitym show.
Pan Dariusz przedstawił nam historię w trakcie tego pokazu i robienia, gotowania w trakcie przy stoliku z szafą, że tak powiem, jak to się nazywa, szafa?
A zresztą, resztę dowiecie się zaraz.
<laughs>
Chodźcie z nami.
Dzisiaj ustawione jest imprezowo, na co dzień są normalnie ustawione stoły nakryte.
Ula.
Tylko że tu normalnie jest 4 stoły, tu jest okrągły i tu jest jeden taki 10-osobowy, tak? Na co dzień. Wejście jest tutaj drugie, tam jest drugi ogródek i tam jest też wejście od ronda. Druga brama jest otwierana, więc to jest ten lokal jest praktycznie dwa w jednym, bo kuchnia ta sama, ale zupełnie inny wystrój. I on jest na przestrzał. Można go wyodrębnić, dwa zrobić, zależy od ruchu, więc robimy dobrze.
A skąd w ogóle pomysł na taki wystrój? Jak to wyglądało, Dariusz?
Ja się sprowadziłem do Sulejówka z Warszawy.
Mhm.
I się przeprowadziłem z Pragi. Chodziłem do szkoły i mnie na zawsze Piłsudski interesował.
Mhm.
Los chciał, że mnie przyniósł jako sąsiada, bo przez drogę, wyjdziemy za bramę, to ta powierzchnia, ten ogród, to jest już posiadłość Piłsudskich.
Mhm. Okej.
Więc jak my żeśmy tutaj, jak ja się tu sprowadziłem, no stał taki pawilon pusty.
Mhm.
I stwierdziliśmy, że moja żona po gastronomii, ja po gastronomii, ja jeszcze pracowałem w hotelu Forum, żeby ona zajęła się, stworzymy własną gastronomię sobie. Mały barek żeśmy otworzyli, taki pubik.
Mhm.
Okazało się, że to był taki strzał w dziesiątkę, to był 91 rok, że tutaj tłumy ludzi stały w kolejce, żeby wejść na piwo. Więc szybko żeśmy to rozbudowali, ten pawilonik, a tu wtedy jeszcze rosły ogórki. Więc żeśmy po jakichś paru latach razem to ścisnęli do kupy, zrobiliśmy projekt i dobudowaliśmy restaurację.
Mhm.
Pub taki wielki to nie bardzo mi pasował, więc miałem ambicje, żeby otworzyć restaurację. Więc żeśmy to wymyślili sobie, że restauracja u dziadka, osobne wejście, osobny ogródek, a osobny będzie pub. W zupełnie innym stylu. A jedną kuchnię mamy, czyli oszczędność duża. I to się przyjęło. Restauracja jest bardziej elegancka, pub bardziej młodzieżowy, osobne wejście, osobne nagłośnienie, osobne wszystko, więc tutaj to zadziałało.
Mhm.
A dlaczego u dziadka? No prosiło się, aż Piłsudski jest za ścianą, więc czemu nie wykorzystać to?
Zdecydowanie.
Dlaczego nie u marszałka, dlaczego nie u Piłsudskiego? No bałem się wtedy, że prawa jakieś tam autorskie, do nazwiska i tak dalej.
Tak.
A u dziadka nazwa własna, więc. A dziadkiem nazywali żołnierze Piłsudskiego.
Mhm.
Więc to był zawsze dla nich dziadek. Wszyscy i tak wiedzieli, o kogo chodzi. Tu mam taki plakat za rogiem, który był pierwszą rzeczą, którą tu powiesiłem.
Mhm.
I on jest najbardziej cenną rzeczą, ponieważ na nim są dwa podpisy dwóch znanych osób w Polsce.
Spójrzmy.
Ja ten plakat kupiłem, żeby było ciekawiej, za młodego człowieka w Empiku.
Nie wiem, czy oni się pomylili, że to jest Stalin, czy co, nie wiem. Kupiłem go jeszcze za komuny, jako małolat, marszałek Piłsudski właśnie. I dlaczego ten plakat jest dla mnie bardzo cenny? Ponieważ przy tym stole tutaj często, znaczy często, od czasu do czasu spotyka się pani Jadwiga Piłsudska z panem prezydentem Kaczorowskim. Jadali sobie obiad w kąciku, żeby ich nie widział nikt, bo rozpoznawalni byli. I któregoś dnia ja zdjąłem ten plakat, mówię, no dobrze, już jesteście, to do roboty we dwoje. Zaczęli się śmiać, ale co? Mówię, podpisujcie mi się tutaj z datą. No i jest tutaj oryginalny podpis Jadwiga Piłsudska-Jaraczewska, Ryszard Kaczorowski. Obydwojga już nie ma, ale pamiątkę mam.
No, bardzo znane postacie.
Tak.
Niewątpliwie jest to lokal z dużą historią, kulturą, więc no, rzadko spotykane. Fajnie słyszeć takie miejsce, gdzie nie tylko widzimy...
Premier Pawlak tutaj też któregoś razu zajrzał do nas.
Tak, o, spójrzmy.
Ta sala raczej jest taka polityczna, ja ją trzymam taki w tonie politycznej, więc tutaj pan Ryszard Bugaj, pan Janusz, aktor, który bardzo często grał Piłsudskiego, niestety nie żyje, zginął w Smoleńsku.
Mhm. No,
Kardynał Glemp, pani Gronkiewicz-Waltz, no tak.
Bronisław Komorowski już widzę, więc
O, tutaj pan prezydent Kaczorowski, pani Jadwiga Piłsudska też również.
super. Czyli jest to miejsce nie tylko z dobrą kuchnią, ale również takie miejsce spotkań osób z świata politycznego.
Więc to są takie... Znaczy wie pan co, jak to było coś takiego, znaczy nie, oni raczej przyjeżdżali jak na jakieś spotkania tutaj związane z muzeum i tak dalej, z miastem, więc teraz tych lokali jest tutaj w Sulejówku dużo, wtedy byliśmy chyba jakoś tak jedyni i no gdzie pójść?
Mhm. Mhm. Okej. No słyszałem, że byli Państwo pierwszym, tak, słyszałem, że byli Państwo pierwszym lokalem w ogóle w Sulejówku, tak?
No to do dziadka, no do dziadka, chodźmy do dziadka. Znaczy jednym z pierwszych, tak.
Jednym z pierwszych, tak.
Drugim albo trzecim w 91 roku, to, czyli tak. No i wystrój jest pod marszałka, więc zanim powstało muzeum, jeszcze się śmiałem, że robiłem to za jakiegoś takiego małego kustosza.
Mhm.
No bo jak nie było co obejrzeć pamiątek z marszałkiem Piłsudskim, no to idźcie do dziadka, tam coś wisi, to sobie popatrzycie o Piłsudskim, no zobaczycie. No w tej chwili jesteśmy taką malutką przystaweczką gdzieś tam obok.
Okej. Mhm.
Ludzie zaglądają jeszcze.
A jak to wyglądało wtedy, a dzisiaj? Czy było łatwiej prowadzić gastronomię, czy teraz jest prościej? Jak to wyglądało? Czy łatwiej było wtedy, tak?
Łatwiej, łatwiej. Wtedy ludzie łaknęli tego zachodu. Jak w 91 otworzyliśmy, ten pub był mały, ale on mieścił, tam dziennie było kilkanaście razy więcej ludzi niż dzisiaj, prawda?
Mhm. Okej.
Także dzisiaj profil jest typowo jedzeniowy i ta młodzież już gdzieś tam bywa w innych tam miejscach, takich bardziej młodzieżowych, czyli wystroje włoskie, kebaby, pizze i tak dalej, wiadomo.
Mhm.
Kiedyś wszyscy do pubu, bo pub to jest pub. Żeśmy się już nauczyli bywać w lokalach, więc transformację żeśmy zrobili na typowo jedzeniowy lokal.
Mhm.
Kiedyś byliśmy typowym pubem tylko, więc Rolling Stones, wszystko się toczy dalej.
Rozumiem. Wszystko się toczy.
Tak jest.
Panie Dariuszu, bo też już ze sobą niewątpliwie współpracujemy od pewnego czasu. Jesteśmy też bardzo ciekawi, jak to wyglądało z Pana perspektywy, gdy zaczynaliśmy współpracę. Jakie miał Pan może obawy, czy co Pan myślał w ogóle o takiej współpracy marketingowej? Jak to wyglądało po tej drugiej stronie? Też tego, co nie bardzo...
Znaczy ja powiem szczerze, ja nie zajmuję się, nie siedzę na Facebooku, nie na Instagramie, bo ja już mam swoje lata, a zatrudniać kogoś z rodziny, mam syna, mam synową, też nie bardzo chcę ich absorbować, oni mają swoją pracę.
Mhm. Mhm.
Więc któregoś razu zobaczyłem Waszą reklamę i mówię, a spróbujemy, zobaczymy. To były cienkie miesiące, bo początek roku zawsze jest cienki. Zaczęło się coś dziać. Dzisiaj w sobotę, niedzielę dzieje się więcej niż kiedyś.
Mhm. Okej.
Więc już widzę, że jakby ktoś tam pytał, to powiem, że na pewno się zwrócą.
Okej, czyli...
Czyli jest do przodu, oczywiście, że tak. No, ja się na tym nie znam.
Mhm.
Jeżeli jest tam ileś tam tysięcy odsłon i tak dalej, a ja tam kiedyś coś tam wrzuciłem, no to wiadomo, że gdzie ja docieram, a gdzie docieracie wy, gdzie macie większe doświadczenie, jakieś tam młodzi jesteście przede wszystkim, to jest plus dla was, tak?
Mhm. No właśnie, i jak to wygląda z perspektywy osoby, która nie zna się, nie ma takiego obeznania na Facebooku? Czy współpraca z nami wygląda tak, że kompletnie zielona osoba może przejść z nami za rączkę, czy jednak to trzeba mieć tam wiedzę techniczną? Jak też to pod tym kątem?
Nie, no trzeba jakieś zdjęcia zrobić, trzeba współpracować, trzeba wiedzieć, co zrobić.
Mhm.
Przede wszystkim trzeba wiedzieć, co się chce, no.
Rozumiem, że my też w tym pomagamy, ukierunkowujemy, czy tak?
No, oczywiście, że tak, no.
Dobrze. I czy po tych...
Wam na tym zależy, bo jak klient nie będzie zadowolony, to wiadomo, że cześć.
Mamy w końcu wspólny cel, żeby to miejsce stało się jeszcze bardziej popularne.
Tak jest.
Dobrze, przejdźmy dalej, zobaczmy jeszcze historię tego miejsca, bo jest co oglądać.
Chodźmy pub teraz może, bo tam jest druga część, tak bardzo zwana show biznesowa.
Tak, świetnie.
Tu mamy szafę grającą. Niestety nie działa, ale już stoi jako tam. No i tutaj przechodzimy do części takiej, to nazywam show biznesowa. To są artyści, którzy u nas bywali, jadali. Marek Sierocki, Wilki,
O, to na pewno każdy będzie kojarzył z naszych oglądających.
tak jest, Michał Milowicz. To są takie zdjęcia, te trzy bodajże plebanie u nas nakręcali. Nieraz wynajmujemy pod plan, tak.
Mhm. O.
To jest Poparzeni Kawą 3, Zbigniew Wodecki, no oczywiście Perfekt, Kasia Kowalska, Krzysztof Ibisz, bardzo sympatyczny człowiek, Beata Kozidrak.
Aha. Wodecki, o, proszę. Mhm.
Rozmawialiśmy ostatnio o występie Zenka, to jest jedno z tamtego roku, Zenek Martyniuk, tak, obok Bobby, Czarek Pazura, Maciej Kozłowski świętej pamięci już niestety, Andrzej Dobrowski, Andrzej Freund, jaka to melodia, a to jest jedno z ostatnich zdjęć.
Mhm.
Ambasador Stanów Brzeziński, Cezary Żak, Golec Orkiestra, no nie, tu można by jeszcze dużo wymieniać.
No widzimy, że jest tutaj naprawdę i artyści, i politycy.
No jest trochę tych ludzi.
Panie Dariuszu, takie pytanie na koniec. Czego pan sobie życzył na te najbliższe pół roku? Jak to wygląda? Ma pan jakieś tutaj plany co do swojego lokalu?
Zdrowia.
Zdrowia. Poza zdrowiem oczywiście
Poza zdrowiem niech nie będzie gorzej, no.
nie będzie gorzej.
Niech nie będzie gorzej.
Dobrze. Super, to bardzo się cieszę, bardzo dziękujemy za miłą gościnę.
Chociaż zawsze lepiej może być.
Przede wszystkim też cieszymy się, że mogliśmy Pana odwiedzić po tych 6 miesiącach współpracy, zobaczyć się na żywo, no bo to fajnie też nie tylko współpracować online, ale to jest inna zupełnie relacja, gdy można się zobaczyć, uścisnąć sobie dłoń, więc życzę nam tego, żebyśmy kolejne 6 miesięcy jeszcze razem działali. Super.
Myślę, że tak.
Na pewno tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.